My mamy takich dwunastu, a tutaj też można chyba kupić dwunastu, więc będziemy mieli dwudziestu czterech. I teraz idziemy do szkieleta. Idziemy do szkieleta. Ciekawe, ilu ich tu będzie. Dobrze, akurat się ustawili. E, ty zaatakuj tego. Oni, oni sobie podejdą. Tutaj osiem z szesnastu. trzynaście. Tutaj są chłopi. jedenaście. A nie, tu są zbrojni. To jedenaście dwudziestu. No. Cios krytyczny. I teraz chłopi. No, żadnych strat nie odnieśliśmy, a dostaniemy artefakt. Tutaj jest koniczyna. Czterolistna. O. Tu jest Strongbow. Chyba tak. Tutaj musimy się udać, tylko najpierw wezmę sobie... Przejmę to. Wezmę sobie to. Dam się. I teraz się udamy do Strongbow. Idziemy dalej. Wiele i kilka. Idziemy. Okej. Trzech tych to tych będzie się bardziej opłacało. Zero z jednego. Podejdźcie bliżej. Oni podejdą też bliżej. Zaatakuj tego. Tutaj dwadzieścia pięć skuję. Trzech.
I ten akurat zabił tamtego. Straciliśmy trzech i siedemset jedenaście. Cel zrealizowany. Mamy zamek i co by sobie tu kupić? Tu jest chłopów, a tutaj jest kuźnia. Zacząłbym od kuźni. Tutaj można tak. Nie, w kuźni, co mogę kupić? Ale mam strasznie mało kasy. Idziemy tu. Cztery garnki i czterysta złota. Tutaj mam drewno. O, tutaj mam coś. Udamy się tu. Mm, idź, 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 idź. O, mamy chłopów. Niech chronią mi miasta. No, tutaj ma, są jednostki jakieś. On nie z mojej rasy. To są nimfa. Nimfy. Chyba nimfy nie są aż takie mocne, no jakie mi się wydaje. Są wręcz chyba słabe. Nie lubię, jak one od razu idą i atakują łuczników. Tego nie lubię. No, Izabela wygrywa walkę. Tutaj idziemy przejąć kopalnię. A tutaj jest kopalnia chyba kapa-, kamienia. Idziemy odwiedzić tu. Bo już nowy tydzień. Tu jest kuszników. Kupię, żeby mieć więcej pieniędzy. Dobra.
No, teraz może
Łucznicy podzielają mój punkt widzenia, lecz mówią, że Ashwood nie chce poddać się władzy króla. Muszę rozwiązać tę sprawę, rozmawiając z burmistrzem.
będziemy mieli nowy cel. I mamy nowy cel. Najpierw idę po ten, po jednostki. Co można tu kupić? I że sobie czekamy na ten. Tutaj są chłopi. O, zgadzam się, chcę dwudziestu dwóch chłopów. Tutaj są łucznicy. Tutaj są chłopi. Idziemy do chłopów. Tutaj sobie w zamku, jak możemy, to coś sobie kupię. Akurat nie mogę, więc dajemy spacja i idziemy. Zostawię, jak nie chcą się przyłączyć. Tutaj dostałem morale. To jest łucznik. O! Dyplomacja się przydaje, bo jak są duże ilości jednostek, to akurat to jest bardzo przydatne. O, mamy teraz to. I możemy kupić to. Mamy wieżę łuczników i jednostki. I chłopów. Yy, teraz zgadzam się. Zbierz stu łuczników, zdobądź Ashwood. Izabela musi przeżyć. Yy, tutaj są ci, a tu jest tak, tak. Bardziej mi się opłaca tu. Teraz idziemy tu.
Teraz oni chcą walczyć, zostawiamy ich. Tutaj my mamy farmę. Czy kupimy sobie, gdzie wynajmiemy? Weźmiemy chłopów. Tutaj mamy te. To ja idę tu. W zamku już nic nie możemy kupować. Szkoda. Szkoda. Teraz idziemy tutaj. Dostaniemy jedno szczęście. O, tutaj są zombie. Horda. Dobra, idziemy. Może ich nie będzie aż tak strasznie dużo. No wiecie co? Muszę stu zebrać, a mam dziewięćdziesiąt dziewięć. To jest nie fair. Uj. Więc jedenaście. Chowaj się. Sam do nas podejdzie. Tu dziewięć. To dwa. Stój, stój. Łucznik. I wygraliśmy. Bez żadnych strat. Tutaj jest werbunek ekspercki kontratak. Werbunek może mi się da. S P D. Idziemy teraz odwiedzić. Tutaj kupimy, żeby ktoś... No. Okej. Mamy tutaj szczęście, lepsze szczęście. Biorę też szczęście, żeby mieć ten, żeby trafiać krytycznych dużo i żeby miał, no, żeby miał szczęście po prostu. Udamy się później do zamku.
Zabijemy tylko tych. Yy, sześć, trzynaście. O! Właśnie dziewiętnaście dostał, a pisał, że szesnaście może dostać max. Więc za to lubię szczęście. Tutaj podejdę. Tutaj też podejdę. trzy z pięciu. Zaczekam. Zaatakuj tego. dwadzieścia jeden. sześć. Ty czekaj. trzy i sześć. trzy i cztery. No. Teraz idziemy do zamku, który jest tu. Mhm. Za trzy dni jest nowy tydzień, ale nie będziemy czekać aż tak długo, bo idziemy tylko tu po łuczników i tyle. Po łuczników i po tych, po chłopów. Mamy dwieście dziesięć chłopów. Kupić nic nie możemy. Teraz możemy się udać tu. No, mamy dwanaście tysięcy. A, mogłem sobie w, w zamku kupić ten, tą budkę leczniczą, namiot leczniczy. Nie rozumiem, jak mogą się kury bić. Ale dobra. Dobrze stoicie? Nie lubię jej. Nienawidzę jej. Za to, że ona no, może tak robić. A teraz on odda ci i co? Cztery. Pięć. Seryjnie. No, wygraliśmy. Tylko straciliśmy trzech łuczników. Z czego się nie cieszę. No, Izabela doszła, dostaliśmy zbroję. Tutaj. Tutaj jest coś.
Yy, tydzień świstaka. O, tutaj jest coś. Ups. Nie jestem przyzwyczajony do ustawiania tej kamery. Zostawię. Weźmiemy sobie pieniądze. Teraz pójdziemy. Pójdziemy do tego elfa. Całego małego. Mamy coraz więcej surowców, pieniędzy i tego wszystkiego. O, tutaj będę mógł zbrojnych kupić, spoko. Tutaj będą chłopi. Zgadzam się, chcę. Tutaj są krzaki, a tutaj jest ten. Tutaj chyba będę mógł coś kupić albo, albo dostanę. Chwila, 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 chwila. No. Jest pomoc. Chcę zbrojnych, bo mam ich mało. Tutaj idziemy. Do, do ataku. Tutaj idziemy teraz tu. Chłopi, ile ja będę ich miał? I idziemy zaatakować. Będzie, będzie pewnie ich mało. dwieście pięćdziesiąt cztery chłopów. To nie mało. Ile? trzydzieści. osiemnaście mu zostało. trzy. O, dobrze. Ty czekaj. Łucznik już go załatwi. I za to ja lubię szczęście. Ekspercki kontratak to jest atak. Ekspercki kontratak. No, idziemy teraz tam. Zobaczyć, co tu będzie.
Tutaj jest coś. Nie wiem, kto to jest. A, taki cwany. Taki cwaniak. E, trzydzieści. Ale nic to nie da. trzynaście. Dobra, nic mu nie zadał. cztery. No ale przynajmniej nie, nie zada później. Teraz. No właśnie. Trzech. Broń się, broń się, atakuj. No, wygraliśmy ze stratą czterech łuczników. Idziemy. Tutaj dostałem to. Tutaj jest coś. Idziemy zobaczyć, co tu jest. Nowy tydzień. Tutaj jest kamień. No to ja już będę kończyć. Resztę zrobimy w następnym odcinku. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.